Kupiliśmy sobie z żoną samochodzik nowy. Dosłownie właśnie tak samochodzik, nie duży samochód. Duży samochód mieliśmy. 12 lat już miał, zaczął się psuć, więc trzeba się go było pozbyć. Teraz dzieci podrosły, potrzeby się zmniejszyły. Mniejszy samochodzik wystarczy. Kupiliśmy sobie nowy samochodzik, żeby było jasne w tej samej firmie, w której mieliśmy, z której mieliśmy poprzedni i bodaj jeszcze poprzedni będzie jeździł jeździ na tych samych trasach tylko jest mniejszy i ma mniejszy silniczek. Ale mniejszy silniczek ma nie dlatego że tak sobie zażyczyliśmy czy tak konstruktorzy wymyślili, tylko tak wymyśliła Unia Europejska. Dokładnie ten poprzedni model. Nie mówię dokładnie jaki, bo nikt mi nie płaci za krypciochę. Ten poprzedni model miał 1,6 litra pojemności silnika, a ten nowy ma 1,2 Bo Unia Europejska wprowadziła taką zasadę, że samochody nowe mają mieć malutkie silniczki, żeby mieć mniejszą pojemność, żeby mniej palić. Żeby mniej zużywać ropy naftowej, bo jak wiadomo nie mamy planety B i musimy zmniejszać spożycie paliw kopalnych. Dobra, jeździmy na tych samych trasach. Stary samochód z silnikiem 1.6 palił około 6 litrów na setkę, ten pali 9.10. Najpierw myśleliśmy, że to jest jakiś błąd wykonania, pojechaliśmy do warsztatu. Facet mówi, nie, "To tak ma być, bo jak on ma taki mały silniczek, to musi mieć jakoś tam Ja nie jestem specjalistą, przynajmniej pewnie się będą śmieli specjaliści, że to źle nazywam, ale nieważne, jakiś rodzaj tam turbo doładowania." Który powoduje, że mimo tej, czy właśnie wskutek tej zmniejszonej objętości, yy, on pali więcej? Proszę jeszcze raz się nad tym zastanowić, co mówię. To jest eurodyrektywa, jedna z niezliczonych eurodyrektyw, które mają zmniejszyć zużycie paliw kopalnych na terenie Unii Europejskiej. I one. I ona działa tak, że samochody palą półtora raza więcej niż paliły, bo mają zmniejszone silniki, więc mają dołożone te turbo do ładowania. Pytanie retoryczne: czy tam siedzą kompletni idioci? Czy oni sobie nie zdają sprawy z tego, że ta dyrektywa jest dokładnie przeciwskuteczna? Mówię retoryczne pytanie, bo wszyscy wiemy, że odpowiedź brzmi twierdząco. Tak. To jest wariactwo, które polega na ideologicznym realizowaniu założeń, które dają skutek odwrotny, ale trzeba je zrealizować. Nonsens socjalistyczny, o którym pisałem wielokrotnie, na który nikt w socjalizmie nie zwraca uwagi, a był przecież fundamentalny. Cały socjalizm, kto pamięta, jeszcze odwołuje się do starciej pamięci moich rówieśników, cały socjalizm przesycony był obsesją przekraczania planów. A jednocześnie wykonywanie planów było podstawowym ideologicznym dowodem wyższości socjalizmu nad kapitalizmem. No bo w kapitalizmie to nikt niczego nie planuje, jest kompletne bezchołowie, tego wyprodukują za dużo, tego za mało i są straty, marnowanie się. Nie, w socjalizmie siadają mądrzy planiści, oni wszystko zaplanują, ile trzeba śrubek, ile trzeba nakrętek i Fajnie, tylko potem robiono wszystko, żeby każda fabryka przekroczyła plan. Jedne przekraczały, drugie nie wykonywały, w związku z czym cały plan wszedł do D, bo jeżeli plan był dobrze wymyślony, no to przekroczenie planu było równą katastrofą jak jego niewykonanie. Fabryka śrubek zrobiła zgodnie z planem tyle a tyle śrubek, natomiast fabryka nakrętek na uczczenie rocznicy 22 lipca zrobiła jeszcze więcej śrubek nakrętek półtora raza tyle, no i zostały nakrętki bez śrubek, zmarnowany materiał, magazyny, które trzeba gdzieś tam y, dla tych śrubek znaleźć albo się albo zardzewieją, y, transport zablokowany, który pieniędzy nie transportować. Krótko mówiąc, na poziomie podstawowym już był wielki idiotyzm i nikt na to nie zwraca uwagi. Dlatego ja, proszę Państwa, jak patrzę dzisiaj na Unię Europejską, a zwłaszcza jak patrzę na naszych baranio zakochanych w Unii Europejskiej polityków i niestety na młode pokolenie, bo tam się nie zwraca uwagi, że w młodym pokoleniu jest cała grupa ludzi kształconych na Unijczyków. Te rozmaite studia, z kursy podyplomowe, które mają kształcić kadry dla Unii, nie kształcą ludzi, którzy się uczą, jak urzędować z pożytkiem dla Polski, tylko jak tam pojechać, jak tam się wkręcić, jak się tam załapać i jak realizować politykę unijną wobec Polski. Co byłoby oburzające, ale jeszcze nie byłoby groteskowe, gdyby nie fakt, że polityka unijna. Wobec Polski jest cała równie bezsensowna jak właśnie te nieszczęsne silniczki, bo tam nie siedzą żadni jacyś genialni planiści, którzy są w stanie przewidzieć skutki własnych poczynań. Tam siedzą faceci i facetki kompletnie pozbawieni jakiegokolwiek talentu. No nikt mi na litość Boską nie powie, że Timmermans, von der Leyen czy, czy inne tego typu osoby to są ludzie, którzy mają jakiekolwiek talenta do czegokolwiek. Oni tylko potrafią dokładnie tak jak urzędnicy z politbiura kiwać głowami i realizować wytyczne pryncypia socjalizmu. Jest napisane, że mamy zrobić jakąś dyrektywę, która stworzy pozór, że spalamy mniej paliwa. No to stwarzamy taką dyrektywę. Wcześniej była dyrektywa, o której często pisałem, że jakiś tam procent paliwa zużywanego w elektrowniach to musi być biopaliwo ponieważ yy, elektrownie jakoś nie chciały zainwestować w, w dziateczki, które będą biegać po lasach i zbierać chrust dla elektrowni, to po prostu kupowały drewno, normalne zdrowe drewno i całe wagony drewna ładowały do piecy, żeby spełnić eurodyrektywę, że kilka tam procent ma być masy biologicznej w tym paliwie. I proszę Państwa, czegokolwiek się tkniemy, to nie jest ta przysłowiowa krzywizna banana określona normami unijnymi. To nie jest to, że, że ślimak został rybą, a marchewka została owocem. To jest po prostu piramidalny nonsens, który płynie od góry. A jeżeli ktoś mi nie wierzy, to teraz jest. Y Sprawa, która jest pretekstem, że dzisiaj akurat mówię, a nie kiedy indziej o tych, o tych sprawach. Mianowicie po wielkim zadęciu i napięciu udało się kolejnemu premierowi brytyjskiemu, czwartemu chyba, który się mierzył z tym zadaniem, dopiąć jakiegoś dealu z Komisją Europejską w sprawie Północnej Irlandii. Ten deal, jak przeczytałem, ma 100 stron. I już, już same wstępne omówienia pokazują, że jaja tam są niewyjęte, ponieważ jest tak, Irlandia Północna w zasadzie jest częścią terytorium tak zwanej Wielkiej Brytanii, ale jednocześnie, jak wiadomo, Wielka Brytania jest zresztą temat na osobny, na osobny filmik, który już Państwu obiecywałem a propos książki Olivera Bolofa o, o kamerdynerze świata. Więc... Króciutko tylko, że ta Irlandia, będąc częścią ten terytorium Zjednoczonego Królestwa Anglii, Walii, Szkocji i czegoś tam jeszcze, jednocześnie jest po części w Unii Europejskiej, znaczy po części, to znaczy Unia Europejska wciąż jeszcze, mimo starań wszystkich tych wariatów, jest wspólnotą trzech przepływów wolnych, czyli towarów i usług, pracowników i kapitałów. I w, między Północną Irlandią a Unią Europejską wolny jest tylko jeden przepływ, mianowicie towarów. Czyli towary w Irlandii są towarami unijnymi natomiast wchodzą w ten sposób w obszar celny państwa, które już nie jest w Unii, chociaż właściwie po części jest w Unii. I teraz sto stron wykombinowali bardzo, bardzo szczegółowych już tam jak czytam ustaleń, gdzie jakaś śrubka jak jest stąd czy stamtąd, to czy ją może oclić w środku swojej gran... Wielka Brytania, bo tam z kolei jest granica teraz wewnątrz państwa, które teoretycznie jest częścią północnej Irlandii, ale nie może być częścią, bo by Podejrzewam, że tam się będą takie szwindle w tej chwili działy masowe, takie pranie kasy, takie jakieś numery z tymi porównywalne z, z, tymi, z tymi momentami, kiedy to Polska za czasów rządów, już nie pamiętam, AWS-u, czy, czy już platformy obywatelskiej w ty, tego okresu po 2007 roku przed 2015. Pamiętam moment, że Polska była największym eksporterem telefonów komórkowych. Chyba to było zarządów PO, największym eksporterem telefonów komórkowych, których nie produkowała i nie sprowadzała, bo, znaczy sprowadzała, ale tylko papiery. To po prostu handel telefonami komórkowymi, które nigdy na terenie Polski nie powstały, był częścią tych sławnych karuzeli vat które przynosiły gigantyczne zyski i w dodatku zupełnie nieopodatkowane. Czym się zastanawiam nad trwałością czegoś takiego jak, jak Unia Europejska, Myślę, że nieuchronnie idzie to do zguby. I pytanie jest tylko takie: czy my się przed tym obronimy? Ja wierzę, że my się przed tym obronimy, bo my mamy filmy Stanisława Bary. Proszę Państwa, młode pokolenie, kiedy dowiaduje się na przykład o, o takim fakcie, że we wspomnianej Wielkiej Brytanii trzeba się na tydzień wcześniej zapisać na paprykę, żeby jej kupić większą ilość, a tak. Tak to jest przykład dokładnie z prestiżowego uniwersytetu w Oxfordzie, gdzie aby zrobić pewien formal, jedno ze stowarzyszeń tam działających na to przyjęcie musiała osoba, która przygotowywała to przyjęcie, zapisać się na paprykę na tydzień z góry i nie dostali tej papryki. Jedli bez papryki. Ale to nam się wydaje, to już wyższa cywilizacja, że to po prostu my, biedny, mi się nie, to było 40 lat temu, a teraz jest odwrotnie. Teraz my zaczęliśmy się dźwigać z tych nonsensów socjalistycznych, to jak głupi wpadamy z powrotem pod młotek unijny, gdzie w tym czasie socjalizm wygrał w ostatnich latach i gdzie się rozpanoszyły wszelkiego rodzaju kretyńskie urzędnicze regulacje, tylko że już nie pod kątem sprawiedliwości społecznej przyjmowane, tylko pod kątem sprawiedliwości klimatycznej, no i tego, co nazywa się takim bardzo ładnym angielskim akronimem DIE. Diversity, Inclusivity, Equality. W skrócie umieraj, zdychaj. I szczerze mówiąc, w tym kierunku idzie świat. Wiem, dzisiaj nagrywam ten film 1 marca, dzisiaj powinienem mówić o walce żołnierzy wyklętych, dzisiaj powinienem mówić o rzeczach poważnych, a ja miałbym ochotę Państwa opadać nieskończoną liczbę nonsensów, euroidiotyzmów, które tylko jeden, jedyny z w Berea byłby w stanie ogarnąć, sfilmować i nie mogę odżałować, że ten wielki reżyser nie dożył Unii Europejskiej, naszego członkostwa w Unii Europejskiej, bo on jeden by się z tym zmierzył. O rozdziew, co ma jedno do drugiego. Ano ma. W jaki sposób mi się to łączy, proszę Państwa? W, wierzę w to, że te szczepionkę, która, ta szczepionka, którą wzięliśmy, sprawi, że ludzie, którzy nam plotą te nonsensy, jak my musimy być w Unii, to... Zostaną potraktowani tak samo jak ci, którzy mojemu pokoleniu zapewniali, że my musimy być w Związku Radzieckim, bo Związek Radziecki zapewnia nam pracę, Związek Radziecki zapewnia nam surowce, Związek Radziecki nam w ogóle wszystko zapewnia. Bez Związku Radzieckiego byśmy nie zginęli. Teraz słyszę, że byśmy zginęli. Teraz słyszę, że bez Unii Europejskiej to w ogóle byśmy zginęli bez tych funduszy unijnych. Funduszy unijnych na szczęście i tak nie będzie i będzie się trzeba sobie poradzić. No i mam nadzieję, że do tego momentu hey, Wystarczająco wielu ludzi zrozumie, że Polska nie może być przywieszką do czegoś, tylko ma być samodzielnym państwem. A o tym całą książkę napisałem, którą pewnie państwo już znają. A jak nie, to czas najwyższy przeczytać.